Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus wziął z sobą Piotra, Jakuba i Jana i zaprowadził ich samych osobno na górę wysoką. Tam przemienił się wobec nich. Jego odzienie stało się lśniąco białe, tak jak żaden wytwórca sukna na ziemi wybielić nie zdoła. I ukazał się im Eliasz z Mojżeszem, którzy rozmawiali z Jezusem. Wtedy Piotr rzekł do Jezusa: Rabbi, dobrze, że tu jesteśmy. Postawimy trzy namioty, jeden dla ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza. Nie wiedział bowiem, co należy mówić, tak byli przestraszeni. I zjawił się obłok osłaniający ich, a z obłoku odezwał się głos: To jest mój Syn umiłowany i Jego słuchajcie. I zaraz potem, gdy się rozejrzeli, nikogo już nie widzieli przy sobie, tylko samego Jezusa. A gdy schodzili z góry, przykazał im, aby nikomu nie rozpowiadali o tym, co widzieli, zanim Syn Człowieczy nie powstanie z martwych. Zachowali to polecenie, rozprawiając tylko między sobą, co znaczy powstać z martwych. Oto słowo Pańskie.
Oto Chryste.
Ksiądz proboszcz poprosił mnie, abym powiedział parę słów o misji, jak to jest na misjach wojskowych. Na początku zacznę od tego, jak wygląda misja kapelana w samym wojsku, no bo to jest początek. Wielu zastanawia się, kiedy spotyka się z kapelanami wojskowymi, czy my też nosimy broń, czy my też strzelamy. No otóż nie, broni nie nosimy i w razie jakiegoś konfliktu strzelać nie będziemy. Ale czy strzelać potrafimy? Potrafimy, bo także w tej kwestii byliśmy przeszkoleni. Niektórzy nawet całkiem nieźle potrafią strzelać. No i też nie ma co się z tym wielce dziwić, przecież wiemy, obecnie trwają Igrzyska Olimpijskie. Strzelectwo jest jedną z dyscyplin olimpijskich, która też kształtuje charakter, ćwiczy opanowanie i cierpliwość. Także nie ma co się dziwić, że wielu spośród kapelanów wojskowych wie, jak posługiwać się bronią, chociaż zapewniam was, nikt z nas nie będzie do ludzi strzelał. Pamiętam na początku, jak trafiłem do 6. Brygady Powietrzno-Desantowej, jak spotkałem się z generałem i pierwsze w zasadzie zdania, jakie do mnie skierował, to było, jak się nazywam, a po drugie, czy będzie ksiądz skakał.
Skakał ze spadochronem. No dlaczego? No dlatego, że akurat to jest taki rodzaj wojsk, który wchodzi na pole walki właśnie przemieszczając się spadochronem. No i mówił, no jak trzeba będzie nas użyć, to my wszyscy polecimy, a ksiądz zostanie. No i co? No i zaczęli mnie szkolić. No oprócz tego, że w tym czasie, tak jak to jest taka naturalna praca kapelana, towarzyszy się żołnierzom, jest się w koszarach na poligonie, niektórzy na misję wyjeżdżają, niektórzy w morze wychodzą z okrętami. No, mi akurat przypadło w udziale również i towarzyszyć żołnierzom poprzez te skoki ze spadochronem. Na początku zostałem skierowany na siłownię, no po to, żeby się trochę wzmocnić. No wiadomo, to przyziemienie na spadochronie desantowym to jest taka pieczarka, to uderzenie jest dość mocne, więc trzeba troszeczkę się wzmocnić, żeby się nie połamać. No i ciekawe było, że na tej siłowni podchodzili do mnie żołnierze. Dlaczego podchodzili? Dlatego, że ja byłem w stroju sportowym, w zwykłej koszulce, a więc bez koloratki i oczywiście bez stopnia wojskowego. Więc żołnierze jak mnie widzieli, to po prostu myśleli, że jestem jednym z szeregowych, który dołączył do kompanii. No i się pytali, w której ty kompanii służysz. No jak się dowiadywali, że no nie jestem w żadnej kompanii, no bo jestem waszym kapelanem, no to było zaskoczenie. Od słowa do słowa i co się okazało, że poprzez to pobyt na tej siłowni, no 5 chrztów się nagle narodziło, bo jakieś dziecko było, jakiś proboszcz trudności robił, zostały ochrzczone, a niektórzy jak mieli jakieś problemy wahania, czy zawrzeć małżeństwo, czy nie, no to dwoje z nich małżeństwa zawarło w kościele. Więc nawet w takiej siłowni można takie dzieło ewangelizacyjne nieść. Następnie około 2 tygodnie trwało szkolenie naziemne, polegające na tych wszystkich szkoleniu tych postaw, unikaniu zagrożeń, jak z tym spadochronem się leci, ale także na układaniu spadochronów głównego i zapasowego. Następnie były skoki samodzielne, nie że w tandemie z 400 metrów, no wysiadka z samolotu z bocznych drzwi z Herkulesa, on leci przy prędkości 230 km na godzinę. Jeżeli to jest Kaza, no to 180. No i mogę zauważyć, że z żołnierzami, ze spadochroniarzami przed skokiem to jest trochę jak z maturzystami przed maturą. Ich pobożność rośnie. Oni tam modły odprawiają, oni się żegnają, koronki i tak dalej. No jak maturzyści na Jasną Górę lecą, no bo jest egzamin. No a co się dzieje, kiedy szczęśliwie wylądują? No wszystko wraca do normy, tak jak maturzyści po zdanym egzaminie. Także tutaj nie ma jakiejś tam większej różnicy. No ale ta pobożność rzeczywiście była bardzo budująca. Kolejna rzecz taka interesująca, kiedy trafiłem właśnie do tej 6. Brygady Powietrzno-Desantowej, no zauważyłem, że żołnierze, nawet szeregowi zwykli, no dość rzadko oddawali mi honory. Oczywiście ja się tym jakoś wielce nie przejmowałem, no ale no było to bardzo interesujące zjawisko, no bo wiadomo, te wszystkie regulaminy nakazują, żeby niższy stopniem oddawał honory temu, kto tym stopniem jest wyższy. No i dopiero po pierwszym oddanym skoku nagle to się zmieniło.
Po wielu miesiącach dowiedziałem się, że właśnie w tej brygadzie jest taki zwyczaj, że żołnierze generalnie oddają honory od majora wzwyż, a pozostałym, tym niższym oficerom, podoficerom, tylko wtedy, kiedy skaczą ze spadochronem. Ja byłem wtedy porucznikiem, więc jeszcze w ich oczach na to nie zasługiwałem, co oczywiście się zmieniło. Ostatecznie tam udało się oddać 10 skoków ze spadochronem. No i mogę przyznać, że oczywiście świat jest piękniejszy wtedy, kiedy się wysiądzie, ta czasza się otwiera, następuje głęboka cisza, bo samolot sobie poleciał. Z drugiej strony nabiera się także dużego dystansu do wielu, wielu spraw, problemów czy różnych dziwnych ludzkich zachowań. Bo jak człowiek gdzieś musi zebrać się w sobie po to, aby wysiąść, a może inaczej wybiec w takiej kolejce, bo skoczkowie wysiadają w zasadzie wybiegając jeden po drugim w odstępie jednosekundowym, no te wszystkie problemy, które tutaj są, one są jakże nieistotne. Także tego pewnego dystansu się nabiera, psychicznie także to wzmacnia. No i to pomogło mi zrozumieć, co czują i co myślą ci moi żołnierze, pośród których jestem kapelanem. No i dopiero wtedy można powiedzieć, w jaki sposób stałem się jednym z nich. Jeżeli chodzi o te misje zagraniczne, stabilizacyjne, dzisiaj może bym się skupił nie tyle co na Afryce, co na Kosowie. Na tej misji byłem na 43. zmianie. Ta zmiana trwała 7 miesięcy i 2 dni. Jest to misja natowska. Kosowo jest bardzo specyficznym państwem, oczywiście leżącym na Bałkanach. To państwo, można tak powiedzieć, jest państwem sztucznie utworzonym wskutek wojny na Bałkanach. Zamieszkują je Serbowie i Albańczycy, którzy pałają do siebie wzajemną, no niechęcią to jest naprawdę delikatnie powiedziane. Tam są bardzo głębokie poranienia wojenne, między nimi dochodziło do ogromnych zbrodni wojennych. No i tak, Serbowie postrzegali nas, żołnierzy, jako okupantów. Akurat Kosowo to jest taka część ziemi, która stanowi kolebkę państwa serbskiego. To trochę tak, jakby w Polsce zajęto Gniezno i okolice. Także to ich bardzo boli, że ta część została odłączona. Z drugiej strony Albańczycy, ta mniejszość albańska, bardzo chcą przyłączyć się i te swoje tereny kosowskie do Albanii. Ale Albania ich nie chce. No dlatego, że to byłby dla samej Albanii duży problem tą ludność i tę ziemię przyjąć. W każdej miejscowości opanowanej przez Serbów czy przez Albańczyków nie wiszą żadne kosowskie flagi, tylko wiszą albo serbskie, albo albańskie. Podobnie jak są zawierane śluby i jak jedzie korowód pojazdów, tam nie ma żadnej kosowskiej flagi. Tam są albo albańskie, albo serbskie.
Rzeki w Kosowie są często bardzo brudne. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli jedna wioska jest zamieszkana przez Serbów, a ta niżej położona przez Albańczyków, to ci Serbowie wszystko wyrzucają do tej rzeki, wszystkie śmieci, ścieki są kompletnie nieoczyszczane i to wszystko tam spływa. Dlaczego? No bo tam są Albańczycy, niech sobie mają. W drugą stronę działa to dokładnie tak samo. Można tam dostrzec, zauważyć bardzo głębokie różnice społeczne. I to pomiędzy bogatymi, których jest naprawdę mniejszość, a biednymi, których jest większość. Tyle luksusowych samochodów w jednym miejscu, które tam widziałem, to nie widziałem nawet w Warszawie. Takie marki jak Maserati, Bentleye, to jest wszystko znacznie wyżej niż te gdzieś tam swego czasu słynne Maybachy. Niektóre z tych pojazdów, jeżeli są wypożyczane, to mogą być wypożyczane na terytorium Kosowa, poza nie mogą wyjechać. Dlaczego? No bo pewnie są kradzione, dlatego opuścić granice tego państwa nie mogą. Państwo też boryka się z wieloma trudnościami, chociażby z przestępczością zorganizowaną, z handlem ludźmi, także handlem narządami. Takie rzeczy jak przemyt narkotyki to jest taki niższy poziom przestępczości. Do tego dochodzą problemy z tak zwanymi samotnymi wilkami, czyli tymi, którzy walczyli w tak zwanym państwie islamskim. No i po likwidacji tego państwa znaleźli schronienie w Kosowie. Także tych wszystkich zagrożeń gdzieś byliśmy świadomi. Mieszkaliśmy w bazie Camp Novoselo, tak to się nazywało, położonej 20 kilometrów na północ od Prisztiny. Prisztina to jest stolica Kosowa. Obok bazy nieprzypadkowo postawiono meczet. Zaraz przy płocie. No i z tego meczetu muezin 5 razy dziennie wzywał do modlitwy. Oczywiście nie osobiście, ale był z płyty odtwarzany. No ale jak on był tylko taki odtwarzany, meczet był pusty, to taki proboszcz za płota nie był dla mnie zagrożeniem. No ja byłem rzeczywiście z moimi żołnierzami. W ogóle tych meczetów w Kosowie jest bardzo dużo, no dlatego że Emiraty Arabskie sponsorują ich budowę. Jest ich dużo, często są puste. W bazie byłem jedynym kapelanem katolickim, także dla tych żołnierzy, którzy byli z innych nacji. Także mogłem w takiej sytuacji, kiedy ja byłem jedyny, innych oczywiście mogłem wyspowiadać, natomiast mnie za bardzo nie miał kto wyspowiadać. Oczywiście księża też się spowiadają u innych księży. To nie jest tak, jakby się komuś wydawało, że ksiądz tylko spowiada, ale sam już u nikogo nie. Otóż tak nie jest. To też powodowało, że musiałem być uwrażliwiony na parę innych aspektów, chociażby na to, żeby się niepotrzebnie z ludźmi gdzieś tam nie skonfliktować. Dlaczego? No dlatego, że oni nie mieli wyboru pójść do innego księdza. Ja byłem jedyny, więc jeżeli gdzieś tam by się pojawił zatarg między nami, to po prostu nie chodziliby do spowiedzi albo na mszę wcale.
My mieszkaliśmy jako żołnierze w takich kontenerowcach, to podobnych, tak jak dzisiaj robotnicy mają takie kontenerowce na budowach. Z tego też była zrobiona kaplica. Tam były odprawiane msze święte. Z bazy normalnie nie można było wychodzić, a jeśli już tak, no to tylko w celu realizacji jakichś zadań służbowych, zawsze w pojeździe, zawsze mając ze sobą hełm, kamizelkę kuloodporną i broń. Ja oczywiście nie miałem, ale mieli inni żołnierze, oczywiście z nabojami ostrymi, takie były realia. W ogóle kapelani na misjach zagranicznych nie używają koloratek do munduru. No to się bierze z tego, że talibowie w Afganistanie wyznaczali większą nagrodę za głowę kapelana niż za głowę dowódcy. A więc, żeby nie powodować tego typu zagrożeń, my koloratek tam nie nosimy, wyglądamy jak każdy inny żołnierz. Do tego opuszczając bazę ściąga się nazwisko i stopień wojskowy, aby też jakieś osoby, które chciałyby zrobić nam krzywdę, nie miały świadomości, z kim mają do czynienia. Czy to jest szeregowy żołnierz, który nie ma większego znaczenia dla nich, czy jest to jakiś dowódca, ktoś tam ze sztabu, czy ktoś inny wysoko postawiony. Wiadomo, chodzi tutaj o unikanie czy jakichś tam ataków, ale także i porwań, bo takie również mogły mieć miejsce. W tym Kosowie odwiedzałem polskich żołnierzy w innych bazach, no ale także jeździłem odprawiać msze święte dla żołnierzów i żołnierzy innych nacji, którzy nie mieli katolickiego kapelana. Chociażby regularnie odwiedzałem jedną bazę położoną na północy Kosowa. Tam akurat byli amerykańscy żołnierze. Oni nie mieli katolickiego kapelana, protestanckiego tak, ale katolickiego nie. No i tam jeździłem i w niedzielę im msze święte z kazaniami głosiłem. Na tych misjach żołnierze zmagają się z bardzo różnymi problemami. Tam najtrudniejsza jest bezsilność. O ile w Polsce jeszcze można coś zrobić, jak jest się na miejscu i w domu, niestety jak jest się na misji, zrobić nie można nic. Te sprawy, które dzieją się w Polsce, na nie nie ma się większego wpływu. A więc szczególnie trudno tam przeżywało się kolegom i koleżankom śmierć jednego z rodziców albo krewnych. To też nie jest tak, że się wsiada w samolot i się wraca. No niestety to wszystko trwa i bardzo często ci żołnierze już nie zdążyli nawet, żeby tych swoich rodziców pożegnać. Dzieją się też i rozwody. No był taki przypadek jednego żołnierza, który po miesiącu przyszedł do mnie, no i okazało się, że żona go już spakowała i zadzwoniła do niego, gdzie ma jego rzeczy wysłać. No wiadomo, że to nie jest tak, że w ciągu miesiąca nagle ona kogoś poznała i doszło do tego rozwodu. Nie. Ona już to planowała wcześniej. I czekała, aż ten właśnie dotychczasowy mąż pojedzie sobie na misję, tam nic nie będzie mógł zrobić, no to go spakowała z kolegą, no i gdzie ma rzeczy wysłać. No jedyne, co wtedy mogę mu poradzić, no to po pierwsze nie ma po co wracać z misji, bo tam już nikt na niego nie czeka. Niech już po prostu tam dojdzie do siebie i odłoży sobie na jakiś nowy start, a po drugie niech idzie do naszego finansowca i poprosi o zmianę konta, na którego wpływają środki z misji. On mówi, nie, no ja znam od dziecka, ona mnie nie oszuka, ta cię nie oszuka. Tu cię spakowała, ty takie rzeczy opowiadasz, nie?
No i do tego też doszło, że minęła misja, chłopak stanął na nogi, dzisiaj dalej służy w wojsku. Kapelan wojskowy na takich misjach pomaga przez te wszystkie trudności, również takie życiowe, takie trudne, o których wspominam, pomaga przez to wszystko przejść. I w tych różnych sytuacjach się przydaje. Ale też przydaje się w sytuacjach, w których go wojsko po prostu potrzebuje. Są niekiedy sytuacje, kiedy miejscowa ludność jest podburzona jakimiś tam czynnikami i gotowa wzniecić różnego rodzaju zamieszki. No i dzieje się, że kapelan jest wysyłany do przywódców duchowych, do imama albo do jakiegoś duchownego prawosławnego, aby porozmawiać, aby gdzieś wpłynął na tych swoich wiernych i te nastroje społeczne wygasił. No to też jest pewnego rodzaju prewencja i pomoc z naszej strony i to też jest rola kapelana na misji. Ale z drugiej strony, to co ksiądz proboszcz wspomniał na wstępie do mszy świętej, kapelani niosą pomoc charytatywną. I to w każdej misji wojskowej, w której uczestniczą. A tych misji jest naprawdę wiele. Czy to Kosowo, czy to Afganistan, już wiadomo, dzisiaj nie ma, wcześniej był, czy to Irak, czy to wiele innych państw, także tych w Afryce. Tam pomoc jest przez nas niesiona. Pamiętam, my jeździliśmy do takiej parafii w Janiewie, to jest na południe od Prisztiny, raczej do parafijki, raptem 200 osób było wiernymi tejże parafii. 200 osób było ochrzczonych, to byli katolicy. Natomiast wokół tej parafii kręciła się też znaczna grupa muzułmanów. Oni sobie żyli w zgodzie, no ale oczywiście żyli też i w ogromnej biedzie. W tym Janiewie, w tej miejscowości nie wszystkie dzieci mają buty. Nie wszyscy ludzie mają buty. Tam niczym nadzwyczajnym jest, kiedy rodzeństwo ma parę butów i te buty używa na zmianę. Tam na przykład nie brakowało muzułmanów, którzy także zabierali konserwy wieprzowe. No przecież oni wieprzowinę nie jedzą normalnie, a oni zabierali. Dlaczego? No bo dzieci są głodne. Jeżeli tego nie zjedzą, no to nic nie zjedzą. No i trudno. Tak się działo. Wiele w Kosowie domów jest uszkodzonych, takich, które nadają się do rozbiórki. Oczywiście nikt tego nie rozbiera, nikt tego nie remontuje. Błąka się tam bardzo dużo bezpańskich psów. Bieda w niektórych miejscach aż, aż piszczy, a co gorsza, brak perspektyw na to, żeby z tego wyjść. No i za pośrednictwem kapelanów, właśnie to jest przykład chociażby tego Kosowa, Caritas, która działa w ordynariacie polowym, przesyła tony produktów żywnościowych, czy to ubrań, czy środków czystości do tych wszystkich miejsc, gdzie tylko polski kapelan stacjonuje.
Oczywiście celem jest tego niesienie pomocy. Tam, gdzie bieda jest taka, jakiej w zasadzie moje czy też młodsze pokolenia na oczy nie widziały. Tutaj w Polsce czegoś takiego się nie widzi. A przy okazji niesionej pomocy tym miejscowym, miejscowej ludności, pomaga się też i polskim żołnierzom. A jak się pomaga? Ano w taki sposób, że ta miejscowa ludność przestaje na nas patrzeć z wrogością i zaczyna naszą obecność tolerować. A jak już powiedziałem na początku, chociażby w takim Kosowie, jesteśmy postrzegani jako okupanci. No takie są realia. A zatem, aby też i nie dochodziło do jakiejś eskalacji przemocy względem żołnierzy, no to oczywiście poprzez tą niesioną pomoc humanitarną docelowo do tej potrzebującej ludności, ale przy okazji też pomaga się naszym żołnierzom, aby no, nikt nie chciał ich z jakichś powodów tam zaatakować. Więc tak mniej więcej wygląda ta niesiona pomoc charytatywna na misjach zagranicznych. Są też takie sytuacje, kiedy oficjalnie Caritas pod swoim szyldem nie bardzo może gdzieś jakąś pomoc wysłać. Tak chociażby było w Turcji, kiedy były trzęsienia ziemi. No przecież Caritas jest instytucją kościelną, a Turcja jest państwem islamskim. No i był pewien problem. No jak to tak, że tutaj taka kościelna instytucja jeszcze z krzyżem tu będzie pomagała i to się nie dało zrealizować. Natomiast poprzez Caritas, która działa w ordynacie polowym, to dało się zrealizować. Dlaczego? Bo formalnie tymi, którzy roznosili te dary potrzebującym, no to nie były osoby w kamizelkach Caritasu z krzyżykiem i tak dalej, tylko to byli żołnierze. Już taka pomoc została przyjęta. No i w taki sposób też i działamy. Może o tym wiele się nie mówi, no ale jak już jestem, no to macie okazję się dowiedzieć. To może i tyle, bo mam wrażenie, że i tak długo mówię, więc to jest taki zarys mniej więcej, taki bardzo krótki wycinek mniej więcej tego, jak wygląda misja kapelana w wojsku, ale też jak to wygląda na misjach zagranicznych poza granicami państwa. Amen.